Grzegorz Matusiak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej z ramienia Prawa i Sprawiedliwości, oficjalnie otworzył swoje biuro w Jastrzębiu-Zdroju.
Ze względu na to, że mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju bardzo licznie głosowali na moją osobę, również uważam, że Biuro Poselskie Prawa i Sprawiedliwości powinno funkcjonować w Jastrzębiu-Zdroju. Poprzednio było to biuro pani poseł Izabeli Kloc, obecnie jest moje i myślę, że wszystkie sprawy związane z mieszkańcami Jastrzębia-Zdroju, jak i regionu rybnickiego będziemy tutaj mogli rozwiązywać.
Wydarzenie zgromadziło wielu zaproszonych gości, w tym między innymi przedstawicieli władz miasta, zaprzyjaźnionych parlamentarzystów, związków zawodowych, instytucji miejskich, różnych stowarzyszeń i organizacji oraz członków Prawa i Sprawiedliwości. Na otwarciu nie mogło oczywiście zabraknąć księży, którzy dokonali poświęcenia pomieszczenia oraz osób prowadzących biuro.
Na dzień dzisiejszy mam zatrudnione dwie osoby. Dwie osoby również są zatrudnione na zasadzie współpracy. To myślę tutaj o radcach prawnych, jak i również jeden dziennikarz.
Biuro posła Grzegorza Matusiaka w Jastrzębiu-Zdroju, choć dziś zostało oficjalnie otworzone, to czynne jest od stycznia. Jak mówił w rozmowie z nami najbliższy współpracownik posła, od samego początku cieszy się dużym zainteresowaniem.
Na dzień dzisiejszy odwiedziło nas, mówię około, około trzysta osób. Najwięcej odwiedza nas ludzi w sprawie dotyczącej nieodpłatnego przekazania akcji przez Jastrzębską Spółkę Węglową. Oczywiście chodzi o to, o to, o tych ludzi, którzy z różnych przyczyn tych akcji nie otrzymali. Oprócz tego zgłaszają się ludzie w sprawie porad prawnych. Nasza pani prawnik przyjmuje co drugą środę od godziny szesnastej do osiemnastej. Jest poradami pani prawnik bardzo duże zainteresowanie. Mogę powiedzieć, że obłożenie już mamy do końca kwietnia.
Grzegorz Matusiak zapewnia, że będzie starał się pomóc mieszkańcom w każdej sprawie, w szczególności jednak swoją działalność chce skupić na następujących kwestiach.
Przede wszystkim sprawy administracyjne, czy to na szczeblu rządowym, czy samorządowym, jak i również obecnie prowadzimy akcję zbierania informacji dotyczących osób, które nie otrzymały bezpłatnych akcji Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Do końca marca będziemy zbierać takie informacje i myślę, że pod koniec marca poinformujemy te osoby dotyczących naszych działań.
Biuro w Jastrzębiu-Zdroju nie będzie jedynym miejscem, w którym wyborcy będą mogli spotkać się z politykiem.
Drugie biuro będzie otwarte w okolicach kwietnia, maja w Wodzisławiu Śląskim, ale również mamy taką informację dla mieszkańców naszego okręgu, że będziemy mieć tak zwane wyjazdowe biura poselskie. One będą polegać na tym, że będę wyjeżdżał ze swoimi współpracownikami, prawnikami w różne miejsca naszego okręgu rybnickiego. Tam będziemy wynajmować sale, czy to powiedzmy salę jakąś taką dotyczącą powiedzmy no, Sale przy parafiach, ewentualnie jakichś instytucjach i tam będziemy udzielać porad, przyjmować interwencje i będziemy rozmawiać z mieszkańcami tamtych miejscowości.
Biuro poselskie posła Grzegorza Matusiaka mieści się na parterze pawilonu przy ulicy Mazowieckiej dwa.
Mieszkańcy nas mogą odwiedzać w poniedziałki i środy od godziny dziesiątej do osiemnastej, we wtorki i czwartki od dziesiątej do szesnastej i w piątki od dziewiątej do dwunastej. Serdecznie zapraszamy mieszkańców do naszego biura poselskiego.
Posła w biurze mieszkańcy zastaną w poniedziałki wolne od plenarnych posiedzeń sejmowych.